Witam, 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 witam. Witam, witam. Odcineczku. I witam, witam. Aplikacji Biedronki. Macie różne ceny i to caterskie te ceny. Oto tej Biedronki i tej Biedronki. Macie losowania, którego ja nie mam, to nie mogę wam pokazać, jakie losuję, bo jest bardzo późna godzina. No i losowanie Biedronką. Biedronką ten. U góry oczywiście macie, gdzie jest pokazane, tu już się widzicie, Lipowa. Tutaj jest pokazane, gdzie są najbliższe ten. Tutaj na przykład Biedronka obok Katowic. Katowice, nie wiem, dobrze mówię. A tutaj jest Biedronka ten trochę daleko od nas. Tutaj było tutaj skręcić. Tu, tu. I ogólnie jeszcze tutaj jest na mapie pokazane. Bo jest nowa pizza. Tutaj jak widzicie, słychać na Gliwice tu będzie pełna promocja. Oczywiście. Na wszystkich tych Biedronkach możecie się nieźle tutaj zaudomowić. To jest pierwsza aplikacja, ale jest druga aplikacja, która pokazują nie tylko Biedronki tam. To jest to właśnie taka firma. Zaznaczę, o nie mogłem już. To bardzo fajna aplikacja. Macie różne sklepy, właśnie Biedronka, którą mieliśmy wcześniej. Nie. Gdzie ten? A o co chodzi? Tu są gazetki na przykład. Ile na przykład jest promocji ten. Zapomniałem, jak się nazywa sklep, ale takie tu macie promocje. Praktycznie tego nie powinniście patrzeć. Tutaj wam tutaj tu zasłonię, jak tutaj. Przepraszam. No dobra. Nie, przepraszam, to jest takie głosy po prostu. To jest. Papoje! Dobra, pokażę wam tą aplikację. To było właśnie tylko o tej aplikacji. To będzie tylko o tej aplikacji. Tego wam nie mogę pokazać. Raz już widzieliście, ale małe dzieciątka, jak to oglądacie, to proszę tego nie oglądać, bo to nie jest na was. Tutaj. I na dole macie jeszcze tu. Kiedy to jest na przykład? Na przykład tu wszędzie jest to pokazane. No Te wszystkie aplikacje zezwalają na mózg. To polecam. Nie was zmusza na te pobierania, wiem. To są te wirusy, nie wirusy. Ale te aplikacje są. Mają wirusa. Przepraszam, ale telewizor. Jest telewizor, nie mogę go wyłączyć. Na przykład patrzcie tu. Forum, które też jest blisko. I wszystko tu są całe sklepy, które możecie wszystko zrobić. Nie macie linku niestety, ale macie te. No to mogą wam się przydać. O, właśnie tutaj też u góry są. Tutaj możecie swój ulubiony sklep wpisać. Tutaj albo macie pokazane, oczywiście jedną rzecz muszę wam zamazać. Nie możecie tego oglądać, malutkie dzieciaczki, dzieciątka. Nie możecie oglądać. A turysty możecie. No i tutaj możecie tutaj kliknąć na przykład. I jest pokazane, gdzie jest tanie mleko. Raczej ten masło. No i tutaj też są pokazane. Tutaj wszędzie jest mała głowa. Poleca Michał Sikora. Raczej Michał Sikorka. Poleca Michał. No i to może być. Słuchajcie mnie. Drogie małe dzieciaczki. Ja się urodziłem, lubiałem gry. Ja lubiałem wszystkie gry. Drogi dzieciaczki, komórki, wszystkie telefony, te wszystkie aplikacje są niezdrowe na was. Musicie wszystko zaznaczyć X-em. Gry nie można robić. Możecie tylko jedynie korzystać z YouTube'a. Rodzice pytają, dlaczego komórka nie jest niezdrowa, powiedziałem. No to był YouTube. Bo już to wszystko wytłumaczę. Ja już wszystko powytłumaczę. YouTube. To jest taka gra, po prostu tam są YouTuberzy. I na YouTubie jest taka... Przepraszam, w ogóle. Ten. I tak. To jest o YouTubie. YouTube też może być na dziecka, ale ściemnić trochę na małego dziecka, czy tam na dużego. Ściemnić trochę ekran, nie miał za blisko. O, tam jakieś ekrany pozgasać. No i naukę trzeba puścić. Nauka góra, a gry w dół.
Ja się nauczyłem i nie wiem. I mówię tak, nie było łatwo, jak grałem tę grę. Pani była taka wredna. Nie było łatwo.
I co, ta kobieta tak po prostu zapadła się pod ziemię?
Nadal nie jest łatwo.
Gdyby nie ta trumna i ślady krwi w jej mieszkaniu, to można by myśleć, że wyjechała.
Wy pewnie lubicie, pewnie wolicie pracę, bo macie to jeszcze dodatkowe zajęcia, macie ten, bo macie ten, szkoła.
Tak, bo jakoś, nie wiem, radykalnie postanowiła zmienić swoje życie i wtedy ta sprawa stopniu nie byłaby dla nas interesująca. A co z telefonem? Kropelka sprawdzała ostatnie logowania, no i
Ja teraz mówię do szkoły. Macie tu jakieś tam właśnie te rzeczy.
Kilka niedaleko.
No i właśnie, macie te rzeczy.
Rodzina, przyjaciele, sąsiedzi, ludzie z pracy.
Na pewno nie idę się kąpać, jak się Biorę tą jedną flagę Ukrainy.
Wrzuciliśmy dane samochodu wszystkim patronom, więc jakaś
Co? Nie, nie chcę. Sama mówiłaś. Sama mówiłaś.
Działajcie.
No idź do mamusi dzisiaj, bo jutro śpisz z babcią w nocy.
Jakby co, informujcie mnie na bieżąco.
No jestem z tobą.
A gdybyśmy problem tej
Ale chcesz ze mną spać, czy tylko ci się tak wydaje?
Tak. Tak, z tobą.
To nie jest standardowa
Przepraszam.
Więc może dałoby się fotografię tej trumny i ją
Dobra. Dobra, trochę tutaj rzeczy są właśnie. Dobra. Nie śmiejcie się. Musicie zgadywać, ile mam lat. Jak mam.
Dobra, nie ma.
Nie. Chodź. I to takiego właśnie youtuber. Tu wszystkie youtubery są niedobrze. Jak tutaj piszecie albo powiecie taki mikro, to... No i jak piszecie właśnie to powiecie. No i tutaj już macie dorosłych, ale na przykład piszcie i macie lat.
Rzeczy do rzeczy do.
No troszeczkę to macie już za dużo.
Zrobiłeś?
No już macie już za dużo pewnie. Nie możecie oglądać tyle takiego youtubera Dave'a, ani tej youtuberki. Przepraszam, tak nazywam youtuberów, ale macie ich nie oglądać. Małe dzieci i duże. Macie ich nie oglądać i tak właśnie zamazać ich. Przepraszam, jak youtuberzy to nagrywają. Bo to po prostu Po prostu jak ten im smutno, tylko ich tylko zaznaczyłem. Przepraszam, tylko po prostu mówię moim widzom. Bardzo przepraszam, jak to ten. Ale możecie oglądać oczywiście. Przepraszam za Dave'a, jak to wygląda. Ale przepraszam za Dave'a, tak to robię. Ale to po prostu chcę pokazać, jak to jest na odku. Nie możecie. Nie możecie oglądać takich youtuberów, ale możecie tylko na 15 minut. 15 minut. To za 15 minut. Tutaj proszę mi tak dawać właśnie. Ja wami rządzę po prostu, rządzę wam waszym życiem. No nie, ja nie rządzę waszym życiem. To takie coś tutaj mogę teraz. Takie coś muszę tutaj to zmuszam. Jak to są szkoły, szkoła. Możecie youtuberów oglądać, tylko proszę youtuberów oglądać. Ja teraz waszym życiem rządzę. Rodzice pamiętają. Nawet nie powiem na YouTubie, ale pokazuję, jak to im zdrowo telefony. I tak, zamażę tą piątki. I tak, zabiorę tu niebieski kolor. I teraz macie do tej godziny oszczędzać. Właśnie oglądać do tej godziny. To tutaj jest całeczka i potwierdzam tak. Jak na przykład, o właśnie, czekaj, zaraz zamarzę. Tak, co? Dobra, chyba. Nie możecie na przykład tyle oglądać. Przykład. Nie możecie tyle oglądać. Tutaj mi się źle napisałem. Przepraszam. O. Nie możecie tyle oglądać. Przykład tyle, tyle i tyle.
I na przykład tyle i tyle. To już tu potwierdzam. Tutaj się nie zgadzam. Jak chcecie więcej odcinków właśnie o ściąganiu telefonu, to wtedy będziecie mieć uporady. I inni z was będą się śmiać. Będzie wam smutno. Może pewnie tacy, którzy się śmieją z was. Tak, tak, tak. No i tutaj nie mogą się z was śmiać. I tak godzina tutaj jest zakreślana. Taka godzina nie. Możecie tylko do tej godziny. O, dobra, bo ja już też to zrobiłem w sumie. Też wiem, to trochę porobiłem źle, ale macie oglądać chociaż. Możecie oglądać ten tyle minut. 30 minut wystarczająco, trudno. Wiem, to za mało, to może to. Ale to jest na waszych oczach. I potem pooglądać coś, nauczenie się. O, pasuje wam, możecie oglądać tylko 30 minut. To już na tym mogę powiedzieć was. Tam. Tutaj może być strzałka. Dobra. Dobra, tutaj wam za mało. Dobra. Tyle minut macie oglądać. Na tym się zgadzam. Michała potwierdzenie. Tutaj napisałem. On to namaluję. Teraz patrzcie. Nakreślę. Jest wolne moje. Trochę się musiałem pomęczyć właśnie, jak teraz widzieliście, ale okej. Dało mi się łatwo. Dobra, skończyłem? Nie, jeszcze nie skończyłem. Ta kropka tak się robi. To jak na dole muszę swoje imię napisać. Tak chcę przesunąć ten, niełatwo się pisze. Mama, sama mówiłaś ten.
Ostatnia noc, jutro już będziesz spać. Nie, coś wolno ci przytula. Nie, bo u babci możesz robić, co chcesz, nie? Kiki świat, tyki.